Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem typowo mamowym, czyli pakujemy torbę do szpitala, a bardziej, no chciałam Wam nagrać, <laughs> jak ją pakuję, niestety poród wyszedł troszeczkę szybciej niż to było planowe, więc nie zdążyłam tego zrobić, ale za to nagrałam Wam moje rozpakowanie się właśnie z tej walizki, pokazałam Wam, co takiego zabrałam, co mi się sprawdziło, co tak nie do końca. Yy, omawiam te rzeczy, więc zapraszam Was do oglądania trochę właśnie z takiej innej perspektywy niż są wszystkie filmy na YouTubie, jak się mamy pakują. Ja pokażę Wam rozpakowywanie, więc zapraszam do oglądania. Pamiętajcie również zostawić kciuki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, żeby nic Was nie ominęło. No i co? Zaczynamy.
Ja to miałam podzielone w ten sposób, że tutaj głównie jakieś ubrania, em, pielęgnacja, właśnie kosmetyki, takie, e, kosmetyczka, a w tej drugiej części, e, tam zapinanej, wszystkie rzeczy takie bobasowe, higieniczne i też jakieś przekąski, medyczne rzeczy, więc tutaj był taki podział. I jeśli chodzi tutaj właśnie o tą część, no to może tak sobie tutaj zaczniemy od tej strony i tutaj mamy w pierwszej kolejności oczywiście szlafrok i wszystkie ubranka bobasowe. Ja bardzo mało ich zużyłam, ponieważ w większości zapewniał to szpital. Ja no, dałam dopiero ostatniego dnia tak naprawdę swoje ubranka, a wcześniej wszystko zapewniał szpital. I tak, ja pakowałam sobie to w te woreczki strunowe z Ikei i miałam podpisane. Miałam też tutaj właśnie przygotowane takie gotowe zestawy, na przykład po porodzie czy na wyjście ze szpitala. W razie czego, gdyby to było potrzebne, no to żeby było łatwo znaleźć czy pielęgniarkom położnej, czy partnerowi, żeby każdy wiedział, gdzie co się znajduje. No jednak też po tej cesarce byłam ograniczona ruchowo, więc pielęgniarki, które przychodziły, potrzebowały czegoś, to też szukały w tej walizce same rzeczy, więc takie podpisywanie na pewno bardzo ułatwiło tą sprawę. Więc tam mieliśmy takie rzeczy po porodzie. Tutaj w tej drugiej mamy skarpetki, czapki i niedrapki. Tutaj były wszystkie spodnie.
W następnej bodziaki. O, tutaj mamy tak podpisane. I tu wzięłam y, parę, w sumie tego nie użyłam, y, dwa razy pajacyk i dwa razy body bez rękawów, żeby pod spód założyć. Y, było zimno, ogólnie w szpitalu było dość chłodno, ale y, no obyło się w sumie bez tego. Tutaj mamy jeszcze zestaw właśnie też w tym woreczku, szklanka, sztućce, tutaj miseczka. Miseczka mi się w ogóle nie przydała, ten zestaw oczywiście tak jak najbardziej. No i papier toaletowy nawilżany, polecam wziąć każdemu, no po prostu ratuje często sprawę. Ja chyba zużyłam z pół opakowania, więc to polecam mieć koniecznie. Tutaj mam klapki pod prysznic. Finalnie one mi się i tak nie przydały, bo no, byłam ograniczona ruchowo i wygodniej mi było po prostu bez nich, ale no, zalecane jest, żeby wziąć. I tutaj mam całą kosmetyczkę i tak naprawdę mało rzeczy mi się z niej przydało. Tutaj sobie wrzuciłam w razie czego pilniczek i nożyczki, one mi się nie przydały. Żel pod prysznic oczywiście, chociaż to mycie po cesarce jest też ograniczone. Tutaj w razie czego miałam odlany płyn do demakijażu, antyperspirant, szczoteczka do zębów. To zdecydowanie musi być. Po cesarce właśnie suchość ust jest ogromna, więc cały czas je smarowałam, to mnie uratowało. Tu wzięłam też krem pod pieluszkę, ale w szpitalu on się nie przydał. I w sumie suchy szampon, jakiś krem do twarzy też wzięłam tutaj Femaltiker na rozkręcenie laktacji. Finalnie go nie użyłam, więc tak to wygląda. Tutaj w takim opakowaniu miałam właśnie pieluszki i zapasowe pampersy. Za dużo też ich nie zużyłam. Pampersy zapewniał szpital, tak samo ostatniego dnia dopiero użyłam kilka sztuk, chyba ze dwie, a miałam z pampersa też całą paczkę włożoną w tej drugiej części. Natomiast tutaj w tej części e, mamy tak koszulkę dla partnera, która finalnie i tak się nie przydała, bo pojechaliśmy do szpitala w nocy. No ale dobra, była w razie czego. Po kangurowaniu mogło to różnie wyglądać, też został właśnie tam na noc ze mną, więc no w razie czego ta koszulka była. Tutaj taka większa pielucha do przytulenia a la kocyk.
Tu miałam też taką koszulę przygotowaną, e, zwykłą, nie do karmienia, e, luźną, dużą, w razie gdybym po prostu była dzień wcześniej, bo miało to tak właśnie wyglądać finalnie, jeśli jest to planowa cesarka, no to e, miało być po prostu dzień wcześniej w tym szpitalu, więc nie chodziłabym w koszuli do karmienia, tylko w tej. E, finalnie e, no, ta planowa cesarka się nie odbyła. E, miałam e, nagłą, ratującą e, życie. Ale to może w innym filmie Wam o tym powiem, jeśli będziecie tylko chcieli, więc no ta koszula też mi się nie przydała. Tutaj też kolejna taka duża pieluszka do otulenia a la kocyk. Tu mamy koszulę właśnie do karmienia. Ja miałam dwie, czarną i taką właśnie granatową. Finalnie zużyłam tylko jedną czarną, bo pierwszego dnia tak naprawdę cały dzień byłam w tych ich ubraniach. Potem jak już mogłam się umyć, no to dopiero drugiego dnia przebrałam się właśnie w tą moją piżamę. No i już na trzeci dzień wychodziłam do domu. Tutaj mam taki ręcznik szybko schnący i taki duży też ręcznik ciemny. W sumie ten drugi też mi się nie przydał, tylko jeden, no bo tylko tak naprawdę mm, dopiero na koniec pozwolili mi się już umyć, więc też tylko jeden zużyłam. Jeśli chodzi o tą drugą część, no to tutaj mam te podkłady higieniczne, te duże dla mnie. Ja finalnie zużyłam z tych tylko jeden. No, dawali oni swoje, dopiero tego ostatniego dnia jakoś zużyłam właśnie ten swój. Też te małe miałam dla Bobasa ze sobą do przewijania, one się akurat przydały, bo tych nie dawali. Jeszcze miałam tutaj jedną paczkę pieluchy z Pampersa jedynek, już je wyjęłam do użytku w domu, ale no, ich też nie zużyłam za dużo, może ze trzy sztuki tego ostatniego dnia, bo oni też zapewniali swoje. Tak samo już wyjęłam stąd ręczniczki bambusowe, te jednorazowe. One się super sprawdziły do przecierania twarzy, rany, bobasowi twarzy, no naprawdę super, więc to polecam. Natomiast jeśli chodzi na przykład o tą butelkę do podmywania, no to ja jej wcale nie użyłam ani razu. Tutaj jeśli chodzi o te podpaski poporodowe, Z Belli. Zużyłam chyba z pół paczki. Je używałam pierwszego dnia, ale powiem szczerze, nie jest to zbyt wygodne. Ta wata się wykrusza, roluje. No, no nie, no to, to był jakiś dramat, ale no przynajmniej są grube, dobrze chłoną. Jednak no cały czas ta wata gdzieś się gubiła, rolowała, robiły się w niej takie dziury, przeciekało. No nie było to zbyt wygodne. Już potem drugiego dnia używałam sobie tych podpasek z Canpola, no i te genialne, po prostu super się trzymały, szerokie, duże, nic się nie zwijało, chłonęły bardzo dobrze. I tak samo te majteczki siateczkowe też genialne, ja w szpitalu cały czas w nich chodziłam, tylko na wyjście sobie ubrałam takie z wysokim stanem. I jeszcze też miałam ze sobą oczywiście jakieś przekąski. Tutaj mam takie musiki z śliwką, finalnie one się kompletnie nie przydały. Miałam jeszcze rogaliki ze sobą z czekoladą, które zjadłam. Tutaj takie bułeczki maślane, co mi zostały. Em, wafelki, kilka sztuk też zjadłam. Oczywiście cukier polecam wziąć ze sobą, bo szpital nie zapewnia. Tam jakieś moje witaminy i szczotka do włosów. Chodzi o ten woreczek, to kompletnie nic mi się nie przydało, nie użyłam z tego nic. Tutaj mam kilka sztuk woreczków na pokarm, sól fizjologiczną, tak jednorazowo pakowane wkładki laktacyjne. Tutaj też z innej firmy te wkładki mamy. No nic mi się z tego nie przydało, bo w szpitalu jeszcze tego pokarmu tak naprawdę jest bardzo mało, jak i można powiedzieć, że praktycznie wcale. Taki nawał dopiero przychodzi po powrocie właśnie do domu, więc z tego kompletnie nic nie użyłam.
No i tak to właśnie wyglądało. Jeśli chcecie też takie ogólne podsumowanie całej wyprawki, wszystkich, wszystkich rzeczy, które kupiłam na początku i czy one mi się sprawdziły, czy nie, jak to wyglądało, taki film podsumowujący właśnie wszystko po pewnym czasie już użytkowania, no to dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, a na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Pa!